Jak toksyk porzuca swoją ofiarę? To pytanie zadawaliście mi bardzo często, a więc proszę. Proces porzucenia ofiary przez toksyka to złożony, wieloetapowy mechanizm oparty na potrzebie kontroli, braku empatii oraz dążeniu do zachowania własnego, wyidealizowanego wizerunku. Po pierwsze, kontekst, czyli faza dewaluacji. Przed porzuceniem toksyk zwykle przechodzi przez fazę dewaluacji, gdzie stopniowo umniejsza wartość ofiary. To etap krytyki i prowokacji. Ofiara jest stale oceniana, porównywana z innymi i obwiniana za konflikty. Faza emocjonalnego wycofania. Zły człowiek ogranicza bliskość, okazuje chłód, by osłabić więź. Gaslightingu manipuluje percepcją rzeczywistości ofiary, podważając jej poczucie realności. To ty jesteś przewrażliwiona. I jaki jest cel? Osłabienie samooceny ofiary, by łatwiej nią manipulować i przygotować grunt pod porzucenie. Po drugie, bezpośrednie mechanizmy porzucenia. Sam akt porzucenia może przybierać różne formy, często nagłe i pozbawione empatii. Ghosting, czyli nagłe zerwanie kontaktu bez wyjaśnień, pozostawiające ofiarę w dezorientacji. Przesunięcie winy, oskarżenia o zawiedzenie, zniszczyłaś tę relację lub brak lojalności. Triangulacja, wprowadzenie osoby trzeciej, na przykład nowego partnera, teściowej, wujka, cioci, jako narzędzia porównania i upokorzenia. Cykl, idealizacja, odrzucenie. Częste powroty i odejścia, by utrzymać ofiarę w stanie uległości. Kluczowy element? Toksyk unika odpowiedzialności, traktując porzucenie jako konieczność wynikającą z wad ofiary. Po trzecie, strategie utrudniające odejście. Toksyk często stosuje taktyki mające zachować kontrolę nawet po rozstaniu. Hoovering, próby przyciągnięcia ofiary z powrotem, na przykład przez nagłe okazywanie czułości, groźby lub szantaż emocjonalny. Pomniejszanie traumy, bagatelizowanie cierpienia. Przesadzasz, to przecież to była zwykła kłótnia. Kampanie oszczerstw. Oczernianie ofiary w środowisku, by izolować ją społecznie i podważyć jej wiarygodność. Motywacja. Toksyk dąży do zachowania zapasowego źródła narcystycznej podaży, uwagi, emocji na przyszłość. Po czwarte, psychologiczne skutki dla ofiary. Porzucenie przez toksyka pozostawia głębokie ślady. Syndrom sztokholmski, czyli ślad emocjonalny. Ofiara może tęsknić za toksem, idealizując początkową fazę związku. P T S D relacyjnie, czyli nawracające flashbacki, lęk przed nowymi związkami. Utrata tożsamości. Po latach dewaluacji ofiara kwestionuje własne uczucia i decyzje. Wiecie, jaki jest niesamowity paradoks? Im dłuższa relacja, tym większe prawdopodobieństwo, że ofiara będzie obwiniać siebie za porzucenie. Po piąte, dlaczego człowiek nikczemny porzuca? Podłoże patologiczne.
Brak podaży. Gdy ofiara przestaje adorować toksyka, staje się bezużyteczna. Strach przed ekspozycją. Zły człowiek ucieka, by uniknąć konfrontacji z własnymi niedoskonałościami. Potrzeba dominacji. Porzucenie to ostatni etap kontroli. Toksyk chce być tym, który decyduje. Niefortunna rzeczywistość. Dla manipulatora, manipulatorki ofiara jest narzędziem, a nie partnerem. Porzucenie to logiczny finał eksploatacji. Podsumowanie. Anatomia zimnej kalkulacji. Proces porzucenia to nie emocjonalny impuls, ale przemyślana strategia. Zły człowiek działa metodycznie, by po pierwsze zachować władzę nad narracją. To nie ja jestem winna. Po drugie, minimalizować straty wizerunkowe. Po trzecie, zabezpieczyć nowe źródła podaży. Dla ofiary kluczowe jest zrozumienie, że porzucenie to konsekwencja patologii toksyka, a nie jej osobistych deficytów. Pamiętaj o tym, że jesteś bardzo wartościowym człowiekiem. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.